Dzisiaj dowiemy się o nowościach w E A F C. Zapowiada się nowy event, który będzie odświeżał niedocenione karty pod kątem overalla oraz kilka przecieków S B C, jak i wyzwań. Opowiemy sobie nieco o rynku, jego aktualnym stanie. Dzisiaj jest piątek, jest FUT Champions, jest nowy event, jest nowy update, o którym też nieco wspomniemy, bo on niesie za sobą kilka zmian na rynku, kilka wzrostów, ale również i spadków. Pierwsza rzecz, jaką chciałem poruszyć, to jest oczywiście nowa drużyna Rating Refresh. Nowy event, który, jak widzicie już na ekranie, to są potwierdzone statystyki. Dziś, dzisiaj o dziewiętnastej ujrzymy te karty w grze, które są niesamowicie dowartościowane i niesamowicie dobre. Zresztą widzicie je dokładnie na ekranie. Ja jako swój gol, y, od razu, niezależnie ile będzie kosztował i tak naprawdę kupuję Boba. O osiem dziewięć tempa, osiemdziesiąt strzałów, dziewięćdziesiąt driblingu, karta na osiemdziesiąt pięć oceny. Ja szacuję, że około pół miliona jego karta może kosztować. Tak mi się wydaje po prostu. Nie dość, że jest z Manchesteru City, a go po prostu lubię, więc ja sobie tę kartę na pewno biorę pod grę. Yy, mega fajna inicjatywa, bo ten gracz nie był zbyt zauważany w poprzedniej wersji, ale zwracając uwagę na inne karty, jest Alvarez, który ma no niesamowitą kartę. Heung-min Son z M L S-u również i on może nieco wpłynąć na karty Hero z M L S-u. Natomiast też weźmy pod uwagę, że to nie jest karta z S B C. Gdyby taki Son trafił do S B C, to na pewno karty Hero poszłyby mocno do góry. Jeżeli był jeszcze oczywiście tanią kartą w tym S B C lub taką, myślę, do trzystu czterystu coinsów maksymalnie. Generalnie same te karty są naprawdę doszacowane i dowartościowane. Ciężko mi się wypowiedzieć na temat piłkarek, czy one są niedowartościowane pod kątem overalla, ale na przykład McTominay, no pewniaczek. Eze również ciekawą kartą i też możemy przejść od razu do porady inwestycyjnej. Złota karta Eze aktualnie kosztuje okolice tysiąca monet, ma overall osiemdziesiąt trzy i jeżeli będzie jakieś S B C, pamiętajmy, że dalej mamy sezon Anglia, e, sześćdziesiąty szósty rok, tam Mistrzostwa Świata, czy, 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 czy co tam było. Więc Anglik osiem trzy z Premier League może być nieco droższy, gdy wyjdzie z paczek, on też nie będzie leciał, także ja bym tutaj sugerował się pod zakup Eze. Oczywiście z każdą inną kartą, która wychodzi z paczek, możecie zrobić podobnie, jak z Olise, jak z Cubarsim, jak z... no generalnie tak naprawdę każdym. Ja natomiast myślę, że skupiłbym się nad kartą Eze, który jest naprawdę ciekawym foderem, e, nisko ocenionym. Również w tej promocji otrzymamy kilka S B C i wyzwań. Między innymi będzie Bakayoko oraz Semenyo. To są dwie karty, z pre-, jedna jest z Premier League, druga z Bundesligi o fajnym tempie. Są to skrzydłowi.
Więc o skrzydła nie będziemy musieli się martwić, ale warto zwrócić uwagę na to, że inne, na przykład złote karty, które preferują pozycję skrzydłowego, mogą nieco spaść. W zależności od wyceny tych S B C, obydwie te karty są moim zdaniem bardzo w porządku. Otrzymamy również kartę Aguerda z Ligę oraz z La Ligi Gueye. Jak widzicie, dużo jest Afrykańczyków, e, także myślę, że karty, które mm, będą dawały im zgranie, czyli karty menadżerów, na pewno pójdą do góry, jeśli to S B C będzie dobre. Na razie nie wiemy, czy będzie to dobre S B C, to są tylko i wyłącznie predykcje, więc warto wziąć pod lupę menadżerów z krajów, który, których ujrzymy w S B C lub właśnie w wyzwaniach. I ostatnia tak naprawdę rzecz, jeśli chodzi o nowy event, bo już pewnie większość z tych rzeczy wiecie, to jest Arda Güler. Arda Güler osiem, osiemdziesiąt sześć overalla, karta naprawdę w porządku dla fanów Realu, jak i La Ligi. Myślę, że to jest, jest to konieczność do zrobienia. Ja się na pewno nad nim zastanowię, w zależności oczywiście od jego ceny. Możecie dać znać, czy wy będziecie robić którąś z tych kart lub chcecie zobaczyć ją w swoim składzie, bo może jesteście wielkimi fanami, albo zamierzacie kupić którąś z kart, y, dostępnych właśnie w paczkach z Rating Refresh. Dajcie znać oczywiście w komentarzu, ja sobie wybiorę oczywiście jedną lub więcej, w zależności od aktywności osób, które nagrodzę wejściówką na Discord Premium handlowy, gdzie robimy naprawdę solidne ruchy, o których nieco zam-, zaraz Wam opowiem. Jeśli chodzi o ruchy na Discordzie handlowym, no to oprócz jakichś takich standardowych flipów, gdzie po prostu w czwartki są te spadki, w środy są te spadki, no to po prostu warto wspomnieć o aktualizacji, która do gry jak najbardziej trafiła, gdzie mamy naprawę fizycznych odbiorów piłki, co jest oznaczone jako Brussier z plusem. Między innymi Pacho, Vincent Kompany, będą dostępni oczywiście te karty, ich ceny poszły mega do góry. Na Pacho udało się zarobić, bo kupowaliśmy go poniżej dziewięćdziesięciu ośmiu i siedmiu tysięcy, natomiast sprzedać go można aktualnie za sto dwadzieścia tysięcy. Także dwadzieścia tysięcy tak naprawdę po podjęciu jakiejś tam kwestii, no trochę mniej wiadomo, natomiast dwadzieścia tysięcy zysku na karcie złotej osiemdziesiąt sześć to naprawdę bardzo dobra informacja. Dlaczego karty żeńskie tanieją? Teraz tacy masywni obrońcy, którzy mają po pierwsze ten playstyle z plusem, ale też jeżeli mają ten playstyle na pozycji srebrnej, w sensie ten po prostu troszeczkę gorszy, również te karty będą dużo lepsze, bo będą mogły przepychać wreszcie piłkarki, które ich największa umiejętność, czyli niski środek ciężkości, zwinność, po prostu przestanie być aż tak widoczny i skuteczny. Ja mam ogromną nadzieję, że tak się stanie, bo nienawidzę po prostu grać na piłkarki i też nie gram nimi, jak można um, się dowiedzieć. No nie gram, po prostu nie gram piłkarkami. Dla mnie to jest rzecz, która powinna być odseparowana w Ultimate. Powinny być tryby kobiece, żeńs-, kobie-, kobiece i męskie.
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, na pewno na popularność to mega wpłynęło, ale do samej gry no, mało to się łączy. Ja naprawdę nie lubię po prostu grać, nie handlować, okej, ale też mam takie... No trzeba, czasami trzeba, bo są na nich bardzo dobre wzrosty, tak jak na przykład na Claudii Pinie, ale na szczęście ona tanieje, więc wszyscy, którzy ją mają i zapłacili za nią bardzo dużo pieniędzy, miejmy nadzieję, że ona spadnie i to bardzo szybko na sam dół, bo no nie mam zamiaru po prostu grać na tą dziewczynę FUT Champions, więc ja sobie w tym tygodniu <laughs> FUT Champions totalnie odpuszczam, po ostatnim jestem zmiażdżony przez nią, więc odpuszczam. Ale wracając do clue tego odcinka, czyli do rzeczy, które nas interesują. Kobiety w dół, zawodnicy z tym playstylem w moim zdaniem w górę. Jeśli chodzi o kupno, sprzedaż składu, no to wiadomo, piątek jest taki, że to wszystko tanieje i będzie leciało. Sobota również taka będzie, bo wiadomo, no każdy już otwiera te paczki, gra to FUT Champions. Ważne mecze w czwartek również rynek obniżyły. Rano w czwartki jest najdrożej, no to chyba nie jest nic, nic, nic nadzwyczajnego, tydzień temu tak było, no i my oczywiście na tym na Discordzie handlowym mocno zarobiliśmy, na złotych głównie kartach, ale przez weekend będziemy się przyglądać kartom Hero, kartom Icon, kartom specjalnym z nowej drużyny być może. Ja też chciałbym zaznaczyć, że są też tutaj osoby z niskim budżetem. Co można zrobić, mając niski budżet? To, co widzicie na ekranie, czyli karty, tutaj jest ogólnie cały jakby poradnik kart srebrnych. Niedługo startuje wielki, ale to wielki turniej srebrnych kart, który moim zdaniem, nawet jeżeli te nagrody będą słabe, to jest to super fun dla mnie i też myślę, że dla większości z Was, bo gramy totalnie nowymi kartami, w totalnie innym tempie. Te karty są wolniejsze, słabsze i tak dalej, więc będzie to ciekawsze. Ja kazałem swoim patronom kupować do składu masę kart, tam wyżej macie ogromną listę kart, które widzę z potencjałem. Wam pokażę kilka, żebyście też coś z tego odcinka wynieśli, a wyniesiecie bardzo dużo, bo karty z Premier League, z Bundesligi, z dobrymi narodowościami, z fajnym tempem, ze statystyki, statystykami, które są potrzebne na danych pozycjach, będą rosły. Jak widzicie, aktualnie srebrne karty mają spadki, głównie przez paczki z ważnych meczów. Licytacje lub snajperka jak najbardziej wchodzi w grę. Mamy tutaj kobietę z Barcelony za sześćset monet i gwarantuję wam, że ona będzie dużo droższa za tydzień lub dwa, gdy wyjdzie ten turniej. A Czempong dziewięćdziesiąt jeden tempa, on akurat nie jest aż tak dobrym moim zdaniem pikiem, ale też go umieściłem przez sam hype, że ta karta jest od wielu lat jako srebrna bestia. Laurent, moim zdaniem mega karta. Gno, Gnonto, Włoch z Leeds United, cztery i pół koła aktualnie. Przypomnijmy sobie ewolucję na prawej pomocy, która była całkiem niedawno. On zamykał widełki. Ja tutaj spodziewam się wysokiej ceny dziesięć tysięcy na jego karcie. No i myślę, że to by było tyle w tym materiale. Wiemy, jak wygląda rynek. Jeśli chodzi o kupowanie składu, wiadomo.
Składu nie kupujemy w piątek, w czwartek wieczorem, ani w sobotę. Myślę, że bardziej niedzielę. Mamy jeszcze, pamiętajcie, poniedziałek i trochę wtorku do zagrania FUT Champions. I ja jeszcze się to przemyślę, więc tak naprawdę to nie jest liga weekendowa, tylko to jest liga czterodniowa. Pięciodniowa, bo przecież jeszcze w piątek o dziewiętnastej można grać. Także ta liga weekendowa naprawdę się rozciąga w tej edycji. Przez to też te spadki nie są aż tak diametralne, ale zazwyczaj niedziela, poniedziałek należy sobie jakieś karty dobrać, kupić. Zresztą w nocy. Super granie jest w nocy. Jeżeli jesteście nocnymi markami, no to w nocy karty są mega tanie, a rano odbijają, tak do dziesiątej, jedenastej, bo ludzie wstają, robią składy i grają dalej. Także to też jest meta do grania FUT Champions, czyli gramy w nocy, kupujemy w nocy, sprzedajemy rano, zarabiamy i jeszcze, jeszcze naprawdę można z tego dużo monet wyciągnąć. Mamy konkurs oczywiście, do którego Was odsyłam, więc to bardziej taki wybór, nie konkurs, ale słowo, każdy wie, o co chodzi. Mamy coś dla niskiego budżetu, mamy podsumowane S B C, jakie wyjdą, jakie wyjdą wyzwania, no i też nową drużynę na dzisiaj. Jeśli Wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, a ja już się z Wami żegnam. Na razie, cześć!